Nie, ta historia z dzisiaj, wiecie co się stało? Ogólnie pan kot tutaj był tak półlegalnie. No tak właściciel tak nie do końca się na niego zgodził, bo się obawiał, że coś tam zniszczy i wolał, żeby go nie było. No ale kurwa był. <laughs> Ale oczywiście tutaj dbam, że mu tutaj nic nie zniszczył, bo też chcę dobrze dla właściciela. Poza tym, że jest kurewski bałagan i akurat no wczoraj i dzisiaj to jest po prostu apogeum bałaganu. No ciuchy gdzieś leżą, wiecie, jakieś e, niepozamiatane, o, nie wiem, kuchnia zawalona jakimiś torebkami po cateringu, no jest totalny bałagan. E, nawet w zlewie leży łyżka chyba, która przez miesiąc nie była, nie była myta. I, i tak sobie myślę, no kurde, ktoś dzwoni, patrzę, kurwa, no właściciel, ja pierdolę, tu jest nic nieogarnięte. I wiecie co? Myślę sobie, chuj, udam, że mnie nie ma. No i, i, no i siedzę tak cicho. Ale tak po, po pół minuty dzwonienia, może nawet krócej, słyszę, że zamki się otwierają. Mówię, ja, chuj, no jestem skończony, no nie. Jeszcze <laughs> przypaliłem głupa, że mnie nie ma. To jest koniec, to jest mój koniec. Otworzył i tak mówię, przepraszam, byłem w toalecie, nie mogłem otworzyć. A on, nie no, w porządku, tutaj udaje, tak, nie wiem czy udaje, ale powiem tak, był niesamowicie miły. I tak nie otwierałem tych drzwi, żeby tego nie widział. A, no, on mówi, że tutaj właśnie się obawiał, że coś się nie daje znaku życia, więc chciał wpaść zobaczyć. I tak kurwa, no otworzyłem te drzwi i, no i tak mówię, no muszę panu o czymś powiedzieć, bo <laughs> tutaj jest kot i tak, no i tak zacząłem mu to tłumaczyć. A, a on na to, ja tu byłem y, godzinkę temu, czy tam dwie godzinki temu i mnie nie było. Wszedł tu, wszystko widział. I tak sobie myślę, no, to nieźle. Ale ostatecznie myślałem, że mnie zniszczy. Myślałem, że powie, no to ja panu dziękuję tutaj za, za współpracę, ale będzie musiał się czy wyprowadzić czy coś. A on na to, wiecie, tak sobie pomyślałem. A on mówi, nie no, w sprawie kota tam rozmawialiśmy, niech kotek zostanie. A, i czy, czy chce pan tą umowę przedłużyć, bo nie, da, nie odzywał się. Wiecie, tak zupełnie kulturalnie do mnie podszedł, nie zwyzywał, nie sflejmował, tylko powiedział, no wie pan, jest pan dorosły i chciałbym, żeby tutaj był porządek. Ja mówię, że no będzie, będzie. <laughs> Wiecie, tak kurwa, tak się we mnie gotowało, tak, taka adrenalina. Byłem tak poddenerwowany, nie wiedziałem co mam mówić. Ale no przepaliłem troszeczkę głupa i ogólnie nie wyszło źle. Powiedział, że wszystko w porządku, tylko że mam posprzątać. I raz na miesiąc będzie tak wpadał, zapowiedziany, obczaić, przywitać się i sobie pójść. Po tym położyłem się i leżałem w łóżku, bo byłem w szoku trochę. I no, byłem tak zestresowany.
Naprawdę. No na szczęście wszystko jest git, tak? Wszystko, wszystko jest git. Mogę tu mieszkać dalej razem z kotem, także zajebiście. Właściciel mieszkania subscribed. <laughs> Nie, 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 nie. Serdeczny pozdro dla ciebie, Żulumulu.
Żulu bólu.
<laughs> Chciałem żółwia, <laughs> ale jednak <laughs> się rozmyśliłem. Chciałem pozdrowić pixelworldguy, który robi najlepsze shorty o naszym glemie, tak dalej. No, pixelworldguy jest jednym z pierwszych, o ile nie pierwszy nawet, kto robił szoty, chyba nawet jeszcze jak tych shotów nie było nawet. Szanuję, szanuję bardzo. Poziom też trzyma mocny. Ja pierdolę. Co? <laughs> Widzicie je? LOL.
O! Mocniej!
No to ja...
Nie trafiłeś!
No, ale jak w tower dałem? Czemu to nie zestunowało? Stun!
Bo drugiego nie trafiłeś.
Czemu nie... Czemu Syndra nie zestunowała Vayne? No zerkuj!
No czemu ona nie strzela?
Ja pierdolę!
Syndra! Kill fucking Vayne! Kurwa!
Use your u ultimate Syndra.
Ultimate.
Pukałem, ale nie otwierasz.
Uuu.
Uuu, ale hardkorowiec. Ten ziomek żyje na krawędzi.
Buntownik.
Czapka z daszka do tyłu i...
Ma prawo mnie nie lubić. Nie mam, nie mam z tym problemu.
Idę pomóc Bubniczkowi. Z leśnikiem trzeba zmienić.
Normalnie myślę.
Tak? Nie wiem. Kurwa, co jest? Halo? Widzieliście to? Aż się Darius zaśmiał.
<laughs> O, co jest? O.
Ja pierdolę. Jak te wrejfy gonią tutaj aż. O nie, nie, nie.
Ja nie, pan nie.
Halo, Bubnik dwa!
Nie mogę, nie mogę! Widzisz, ile mam H P?
A widziałeś, kogo bił?
Nie mogłem! <laughs> Ja reportuję tego typa, jaki toksik.
Czemu? No,
No.
Uuu.
Ja pierdolę. Ale ten brand to P? Uh!
To jest dla jakichś karłów przecież. No kurwa, metr pięćdziesiąt dwa, no czy oni są normalni? <laughs>
Ale wiesz, że nie, nie liczysz tych schów.
Ja
A, bez głowy! Bez głowy!
Kurwa, no.
Dobra, kurwa.
No i no, stopy też się nie liczą chyba. Czy się liczą?
Ja pierdolę. Nie spikowałem. Zabrakło mi, nie wiem, ćwierć sekundy, żeby Korasa spikować. <laughs>
To może i dobrze się stało.
Pośmiejecie się? No to ja zamawiam. Dodaj do koszyka. Kwalifikujesz się do darmowej mini poro chrupki. Ej, postawiłbym sobie takiego por poro króla. sześćdziesiąt euro, no nie, chyba, chyba nie dam tyle. dwieście sześćdziesiąt złotych, no nie, jebać tego poro króla. Dobra, zamawiam tylko to. Go poro król, czekacie. Nie, olać tego poro króla chyba. Ej, ten król poro jest całkiem fajny w sumie. Dobra, wjeżdża król poro. Timo Panda też wjeżdża do koszyka.
Oh yeah.
Kurwa bogactwo.
Stwierdziłem, że wolę studentów niż streamerów, to jest dramat.
Tak się żyje na Twitch T V. War... Okej, sto pięćdziesiąt euro mam do zapłacenia. Wykup cały sklep. Or pizda. <laughs> Czekaj, coś się popsuło.
Coś się popsuło.
Dobra, ucieczka. Też jest dużo creepów.
Nie, no najebiemy ich, co ty? Najebiemy ich!
X D!
Mówiłem, kurwa! Mówiłem!
Creepy! <laughs> Wiesz co? Dive.
Party teraz, dawaj.
Lec, daj mi tankować.
Oczywiście, że tak.
O kurwa, dobra.
No nie, no!
Dajesz, kurwa, bij!
Drop to agro!
Tankuję. No i easy, kurwa, ziomek.
Najgorzej wy, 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 kurwa, zrobiony dive.
Ale wyszedł!
<laughs> Ale wyszedł. Wykonany. Tak. Co, co myślisz o, o drugim dive'ie?
O. Nie.
I ku do tyłu, ku do tyłu dasz. No.
Tankuję.
Czekaj.
Tankuję, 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 tankuję. Już więcej nie mogę.
Je, dobra, zabijemy go, zabijemy, zabijemy, spokojnie.
Nie!
No nie, nie zabijemy, ja pierdolę!
Nie, odpalam się, nie wytrzymam.
Dobra. Nie!
Nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Dwa topory rzucił.
<laughs>
Dobra, mamy wieżę, jest git.
Wiecie, wiecie co jest kurwa creepy w tej piosence? Dzieci śpiewają kurwa o Bogu, o nawróceniu, o wierze. Jak, <laughs> jak te dzieci jeszcze nie wiedzą, co to jest w ogóle religia. Znaczy, ktoś im tam powiedział, co to jest, no ale komuś powiedzieć, a nie wiem, zrozumieć jakoś tam sobie, doświadczyć tego i tak dalej, to jest kompletnie co innego. To tak jakby małe dziecko, nie wiem, sześciolatek śpiewał o życiu. Kurwa, dragi, kokaina, yy, dziwki i ostre życie i tak ogólnie, nie? Sześciolatek, to jest dokładnie taka piosenka. Mnie to szczerze przeraża, jak tak to słyszę i według mnie to jest kurwa creepy w chuj. No myślę, że to też jest kwestią czasu, kiedy to jakby stat- status religii w szkołach małych ten zejdzie. Ktoś w końcu kiedyś pomyśli nad tym.
No nie, nie za czasów tej partii rządzącej.
No nie, na, na tych czasów nie, na pewno jeszcze. Jeszcze, jeszcze musi trochę ludzi wyginąć, <laughs> że tak powiem.
Chuj.
I ktoś tu mówił o, o dzieciach, które śpiewają Arkę Noego, że to jest creepy. To znaczy...
Go kurwa teleport, jazda!
Dobra, not bad.
A. Naprawdę ma tu warda pies?
Chris morderca, biegnę.
Nie biegnij, <laughs> tak ci powiem, nie biegnij. Nie potrzebuję.
Hej Arquel, pomóż koledze Norbertowi i pokaż ten filmik, może jeszcze nie jest za późno, pozdrawiam I J D.
Jedna na pięć osób na całym świecie w pewnym momencie życia zachoruje na raka. Rak może zaatakować każdą część ciała, i stare i uszkodzone, jednak w
Lekcja medycyny? Może być.
Nie widziałem tego gówna, no. Zostałem.
Gdzie jest Ewelina? Bo chyba się kurwa zgubiła!
Ewelinka?
No Ewelina! Nie, no bo kurwa, potrzebuję jebanych ganków. <laughs> Jest, jest strasznie źle, jest bardzo, bardzo, bardzo źle. Na tobie. O. Kurwa! <laughs> Kurwa! X D. Nie zginie? Ile H P? Nie wiem. Ja pierdolę. Kurwa! Rozje... A, dobra. Prawie. Mogę od razu flashować jednak. No, nieważne. Nie pisz. Czemu ty... Co, co ty robisz?
Kto będzie lepszym top lanerem? Kubon czy Arquel?
Nie wiem. Są, to jest skill matchup.
No gówno ten typ, kurwa.
Mogę mnie się załać tej Libany i Dodo. No ale Batek soczyście na jeden H P.
O kurwa. Kubon, znaczy powiem tak. Widać, że Kubon nie mainuje Fiory, nie, bo troszkę, troszkę tam było tych błędów na Fiorze. Ja też nie zagrałem idealnie.
Co sądzisz o dwa tysiące lajki zagrasz ze mną rankeda?
Za dwa, za dwa tysiące lajków mogę dać ci bana, co to na to? Ale dzięki za donata. <laughs> Nie, Arquela porwali. Narysuj kutasa na czole, jak coś jest nie tak.
Co?
<laughs> No, tak napisał. Nie wiem. No jak masz mrugnij oczami, nie? Albo coś tam zrób, jak jest coś nie tak. To ziomek <laughs> padł na pomysł, żeby narysować kutasa na czole, że jak coś jest nie tak.
Odbierz ten telefon, blondasku.
Ktoś dzwoni do mnie. Halo? No niezły telefon, kurwa. Halo? Czekaj, czy to czasem też nie jest właściciel mieszkania, nie wiem. O kurwa, być może to on.
Przecież niedawno był.
Może ja zadzwonię. O kurwa, dobra, czekajcie. Ja pierdolę, zostałem strollowany przez widza, rozumiesz? Kurwa, jebać! Nie, naprawdę strollował mnie! Widz! Widz z czatu ma identycz- identyczną końcówkę jak prawdzi- mój prawdziwy właściciel, nie żartuję. A nawet mam jego poprzednie, poprzednie wiadomości mam, wiecie jakie? E, dzień dobry, kiedy transmisja? <laughs> Co?
Co?
Dostałem permabana.
Co?
What?
Lol? Naprawdę, dostałem permabana na tym koncie.
No nieźle.